Recenzowany na łamach naszego serwisu Transformer Prime doczekał się tańszego odpowiednika, którego Asus oficjalnie wprowadził do sprzedaży na początku zeszłego tygodnia, a cena, jaką przyjdzie nam zapłacić za Transformer Pad, bo właśnie tak się nazywa, to zaledwie $399. Jak zapewne domyślacie się, niska cena wynika z pewnych zmian w specyfikacji, jakie musiał wprowadzić producent, ale nie można je nazywać drastycznymi. Zrezygnowano z aluminiowej obudowy na rzecz plastikowej, co również wpłynęło nieco na gabaryty urządzenia. Ponadto obniżono taktowanie o 100 MHz w czterordzeniowym procesorze Tegra 3 oraz zastosowano zwykły wyświetlacz IPS, a minimalną ilość pamięci na dane to 16 GB. Natomiast na plus można zaliczyć dodatkowy model z łącznością LTE oraz różne warianty kolorystyczne obudowy. Jak każdy transformer i tutaj jest możliwość skorzystania ze stacji dokującej z klawiaturą i baterią, ale należy pamiętać, że nie jest ona kompatybilna z innymi modelami i odwrotnie. Już wkrótce możemy doczekać się dwóch nowych ultrabooków od Asusa, które mają nosić wspólną nazwę ZenBook Prime. Oba mają posiadać matowe panele IPS o rozmiarach 11,6 i 13,3 cala, które wyświetlą obraz w rozdzielczości 1080p. Główną jednostką mają być niskonapięciowe procesory Ivy Bridge, zaś za grafikę będzie odpowiadać najprawdopodobniej mobilny układ Kepler od Nvidia. Teraz wystarczy czekać na zielone światło od Intela, a jeśli takowe się pojawi, to oba ultrabooki wylądują na półkach sklepowych w czerwcu tego roku. Oczywiście początkowo na Tajwanie w cenie około 800 i 1000 euro. Nie tak dawno temu Bloomberg podał do wiadomości informację, jakoby Windows 8 miał wkroczyć oficjalnie na rynek w październiku tego roku. Oczywiście była to jedynie plotka, ale w dobie ostatnich publikacji na Twitterze Building Windows 8, która głosi, że w pierwszym tygodniu czerwca ma dojść do wypuszczenia edycji Release Preview, czyli pewnego rodzaju beta platformy Microsoftu, termin wydania finalnej wersji w październiku wydaje się bardzo prawdopodobny. Mówi się, że zapisywanie danych w chmurze to przyszłość i poniekąd można się z tym zgodzić, bo przecież nie zawsze możemy zabrać ze sobą swój twardy dysk czy przenośną pamięć. Wzrost popularności takich usług oferowanych przez Microsoftowego SkyDrive czy też Dropboxa potwierdza tę tezę, jak również fakt, że na rynek wkroczył również sam Google i od 24 kwietnia można korzystać z Google Drive, który na początek oferuje 5 GB darmowej przestrzeni, ale jest ona współdzielona z Picasą, Google Docs i tak dalej. Oczywiście rozmiar wirtualnego dysku można rozszerzyć nawet do 16 terabajtów, ale trzeba liczyć się z niemałymi kosztami miesięcznymi $800. Google Drive umożliwia nam synchronizowanie danych za pośrednictwem komputerów PC, Mac, urządzeń z systemem Android, a niedługo także iOS. Mimo iż oferta wydaje się całkiem ciekawa, to problemem jest możliwość utworzenia wyłącznie jednego katalogu z przetrzymywanymi danymi. Oczywiście, jak to z nowościami zwykle bywa, rynek zweryfikuje ich celowość istnienia.
Miłośnicy urządzeń z symbolem nadgryzionego jabłuszka często wymieniali jeden niezmiennie powtarzający się atut swojej ulubionej marki, czyli praktycznie zerowe zagrożenie ze strony wirusów. Jednakże, jak twierdzi założyciel jednego z największych programów antywirusowych Eugene Kaspersky, powodem takiego stanu rzeczy była dość mała ilość osób korzystających z systemu Apple. Jak twierdzi, macOS pod względem zabezpieczeń jest 10 lat za Microsoftem. Zwrócenie uwagi na problem bezpieczeństwa w systemach z Cupertino wywołały ostatnie ataki trojana Flashback, który zainfekował już ponad 600 tysięcy komputerów. Jednakże Kaspersky twierdzi, że to dopiero początek, kwitując słowami: witaj w świecie Microsoftu Mac, świecie pełnym złośliwego oprogramowania. Telewizory konkurujące z kinem? Taki scenariusz wydaje się coraz bardziej prawdopodobny, bo firmy prześcigają się w tworzeniu wielkoekranowych telewizorów. Tym razem próbę podejmuje Panasonic, który zapowiedział stworzenie 145-calowego ekranu plazmowego, mogącego wyświetlić obraz w rozdzielczości 7680 na 4320. Ma być to pierwszy ekran, który nie będzie potrzebował podświetlenia z tyłu i jednocześnie największym ekranem 8K w historii. Więcej szczegółów na temat Supervision, bo tak ma się nazywać, nie zdradzono, podobnie jak z ceną, ale ta zapewne będzie odrobinę wyższa niż bilet do kina. Exynos 4 Quad to najnowszy układ typu SoC Samsunga, który będzie wyposażony w 4 rdzenie Cortex A9 taktowane maksymalnym zegarem 1,4 GHz, wykonane w procesie technologicznym 32 nanometry. Jak na razie bez większych szaleństw, więc może układ graficzny. Niestety tej kwestii Samsung nie wyjawił, a skoro premiera odbyła się bez przechwałek, to pewnie zostanie wykorzystany dobrze znany układ Mali 400 MP4. Cóż, nie można mówić o wielkim skoku technologicznym, aczkolwiek Exynos 4 Quad ma być o 20% mniej pazerny na energię niż jego poprzednik, głównie za sprawą mniejszego procesu technologicznego oraz technologii zarządzania pracą rdzeni. Jedno jest pewne, najnowszy procesor Samsunga będzie sercem nadchodzącego smartfona z serii Galaxy. Czy będzie to trójeczka? O tym przekonamy się już niebawem.